Siemka wam wszystkim, tutaj Laser i witam was w pierwszym odcinku, w, Boże, co ja gadam, w drugim odcinku serii Blitz Survival Games. Yy, zrespiłem się gdzieś w dupce, nie na spawnie. <laughs> Spawn jest gdzieś tam, albo nie wiem. <laughs> Okej. Okay. E, no! Mm. Klasa to Soldier, jakby co. Co mogliście już zauważyć w drugim odcinku. Okej, założę to, to... W sumie mam lepsze gacie. Dobra, tam coś jest, to ja tam idę. Yy, I mm, sprawdzałem głos wcześniej. I po powinno mnie bardzo dobrze słyszeć. I nie będę krzyczeć. Mm, jak się tu dostać? <laughs> Bo nie wiem. Czekajcie, dam im budki, żeby byli szczęśliwi. Jak się tu dostać? Gadać mi. Dobra, nie, tam się nie, nie będę próbował. <laughs> Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Frak. Czekajcie, czekamy na... Czekajcie. Jeden. O kurde. Kurde. No to pierwsza ręka po nas. <laughs> Sfailiłem, sfailiłem to. Sfa fail. <laughs> Znowu. Boże. Dobra, ale poczekamy na następną. Mam, na, mam nadzieję, że jakoś szybko dojdę. Mm. Mam nadzieję, że nie słychać mnie za głośno. No. Mm. Dawać mi areny. Wbiłem? Wbiłem, okej. Jako dwudziesty, to fuks. Y, to w sumie tą arenkę sobie nagramy. Jak mi dobrze pójdzie, to będzie koniec. Fe lag. <coughs> Przepraszam. Jaki lag? Dobra, idziemy stąd. Czemu ja nie mam miecza? Kurde, tam ktoś już jest. I się pewnie będą bili. Albo pewnie mnie bili. Znając wszystkich tutaj. <laughs> Ej, co mnie bijesz? Ziomuś! Kurde. Sojusz. Co mnie bijecie, Rumuny wy?
Okej. Przynajmniej nie zginęliśmy. W sumie, no, nie słyszeliście, co było w ostatnim odcinku, bo mi się głos nie nagrał, tak. No i, no, no i to był fail. <laughs> Nazwałem to fail roku. Możecie, możecie sobie zobaczyć, jak chcecie. To się zginął, czy co? Dobra, i najbliższa osóbka jest gdzieś tam. To jest, to jest chyba tam, gdzie ja byłem. To idziemy tam. Jest tutaj. Cześć! Chodź tu. Bijemy się, bijemy! Okej. Zabiliśmy. Nie lubię tych pająków, bo ostatnio jak się z nimi biłem, to zostało mi... To zostało mi jedno serduszko i tam ktoś też jest. O do... kurde. Może koniec. Mam nadzieję, że w trzecim <laughs> odcinku się postaram. Może wam jeszcze dzisiaj go nagram. Może. A więc co? Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Ja się z wami żegnam. Na razie i cześć! To nie ten klawisz. Ej, no wyłącz się!